The challenge, I think he thought he was heading for an early bath.
Małe wstępne info. Ten odcinek był nagrywany jakieś dwa tygodnie temu. Niektóre informacje mogą się nie zgadzać i po prostu chcę, wiedzieć, chcę, chcę żebyście wiedzieli, że nagrywałem to po prostu przed wyjazdem. Teraz już wróciłem i możecie oglądać ten odcinek, bo wcześniej nie zdążyłem go zrenderować i przesłać. Na razie. Zapraszam do oglądania. Siemanko, z tej strony mister MrAdamones, witam was wszystkich. Jestem tutaj w fucie od razu. Nie, to nie będzie dzisiaj FUT World Cup, jak widzicie po tytule. Dziś, no nie widzicie, widzicie właśnie w tytule, że to nie będzie FUT World Cup. Zobaczymy sobie tylko drużynę tygodnia i przejdziemy do kwintesencji dzisiejszego odcinka. Manuel Neuer, nie wiem czemu, to jest ciota. Keylor Navas dużo lepszy. Mats Hummels, Thiago Silva, Lahm, Kroos, Schweinsteiger, Robben, Neymar, James, Messi, Klose. Klose z takimi statystykami byłby idealny. Keylor Navas, Ron Vlaar, Garay, Mascherano, Pogba, Sanchez i Miller. Sanchez to miażdży. Garay też, Garaya też mam, Neymara. Okej. Neymar. Nej, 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 Neymar, ale dribbling, ale podania, strzelanie i tempo. Geniusz, zawsze to nie co. Coś jeszcze? Drużyna tygodnia zwyczajna jest. Eee... Nie, to są tacy. Nie, dobra, to nic. Czyli dzisiejsze sedno odcinka, paczki, otwieranie paczek. Dzisiaj będzie paczek tych. Uznajmy, że dziesięć. Nie pomijam. Nie pomijam, czekamy, czekamy, czekamy. I szafer, nawet nie świecący złoty. I jeszcze jeden srebrny. Signal Iduna Park. La Bombonera też na Quicksella do klubu. Kontrakty idą do klubu, zawsze się opłacają. A zawodników sprzedam na Quicksella, bo mi nie są nie mm, potrzebni. Chociaż Schafer ma nawet niezłe statystyki.
Ten też, ale żaden nie pasuje do żadnego mojego składu. Do tego trochę kasy wpadnie. Jeszcze dziewięć dzisiaj. No Vidal, przynieś kogoś dobrego, przynieś kogoś dobrego. Ta paczka za, paczki te za pięć tysięcy są co prawda słabe, ale może się uda. Foster. I mnóstwo kontraktów. Mnóstwo. Mnóstwo. Ben Foster, szybka sprzedaż. Bassong jest dobry, ale też szybka sprzedaż. Mulumbu też szybka sprzedaż. A resztę do klubu. Ta. Osiem paczek do końca. Plus to, co zostanie nam do nakupienia. Yoshida przynieś kogoś dobrego. Przynieś, daj mi. Nie wiem, porządnego piłkarza. Zé Roberto. No, a sami nieświecący na razie. Ajax, duplikat. Fajne stroje całkiem. Ibisevic ma niezłe główki, ale ogólnie cienias. Kabułow. Tak sobie. Zé Roberto on nie ma pięć gwiazdek trików? Cztery, ale to słabe. A resztę do klubu. Dobra, wzbogaca się mnóstwo kontraktów, ale ja chcę jakiegoś dobrego piłkarza. Teraz pominę. Alan, Sinclair, Luis Neto. Do grania paczka naprawdę niezła. Całkiem O P. Ale Sinclair, nie, ale żaden nieświecący. Alan, on jest dobry. Co nie zmienia faktu, że ich wszystkich squickselluję. Tym sposobem po tej paczce stać nas już na kolejną paczkę, czyli będzie co najmniej jedenaście. Może się uda takie dwie za e, siedem i pół tysiąca. Chociaż jedną by się przydało. Jakiś świecący zawodnik. No. Inan. Dziękuję, dostałem świecącego zawodnika. Może nie o to mi dokładnie chodziło. Ale jest, niech będzie. Selçuk Inan. Po co go na listę transferową? Ruben Castro, Peluso. Hmm, chwila. Nie chcę mieć śmieci potem. Takich. Nie chcę ich potem tego wszystkiego sprzedawać, nie chce mi się. Sprawdźmy tego Inana.
Po ile chodzi taki szczęsny? osiemdziesiąt oczywiście. Kupiłem za dziewięćset pięćdziesiąt, to sprzedam go za... Jeszcze do tego z tym. Hmm. To jest ten. Tego w paczce chyba też był. Też. I... No jest warty w sumie tyle co Quicksell. No to co z nim robimy? Szybka sprzedaż oczywiście. Troszkę kasy wpadnie. Ale log. sześć tysięcy pięćset monet. Teraz bym chciał, żeby trochę lepsze paczki, żeby się udało. Także jeszcze pięć paczek. Słabo, naprawdę słaby pack opening. Pomijamy. Joaquin Sanchez. Czterech zawodników. Sprawdźmy cenę, bo statystyki ma naprawdę niezłe. Ale nie. Mm-mm. Wygląda nieźle Joaquin. Palmeiras. No i to paczka była jedna z lepszych pod względem Quicksella, bo aż czterech zawodników, z czego jeden świecący. I tym sposobem załatwiliśmy sobie paczkę jedną dużą złotą. Yoshida, daj kogoś dobrego, nie wiem, nie wiem, pomijam. Shaul Drauf. Diaz. Omar Diaz. Daniel Diaz. On w kadrze jest chyba? Sapunaru. Przepisuj Marsylii, ustawiamy na Vicente Calderon. Stade de Rennes. I o ile tamtą paczką nadrobiliśmy, to tą trochę do tyłu. Trzech naprawdę cienkich graczy. Cienizna. Y E A Y. Chyba sobie za tego Neymara to już tak ten. Pomijamy, pomijamy. Narsinch. Uuu. Gra się nim świetnie. Ciekawe, czy jest tak samo drogi. Nie.
Gówno. No trochę tam warty jest, ale niewiele ponad tysiąc. Na Quick Sell pójdzie. Nie wierzę, to sobie jeszcze srebrny jeden zawodnik. Rodolfo. Sasha. Executor. dziesięć tysięcy. Taka dupa. No, Uchida, czy Ushida? Sinclair. Kolejny Sinclair dzisiaj. Taylor, Sergio Sanchez. Kondycha drużynowa. O tyle dobrze, że kondycha drużynowa, no. Ale srebrny zawodnik jeden. Srebrna kondycja. Cienizna. Nie mogę. Tak słabej paczki dawno nie miałem. Tak słabych paczek. Pomiń. Chichao. Romero. Kurde, szkoda, że on nie jest jakimś tym Team of the Week albo coś w tym stylu. Bo powinien być droższy wtedy, ale byłby wtedy. Bym skosił kasę za niego. Ale go wystawimy, bo on jest trochę więcej warty. Wyślij. Canales, pamiętam. Jak był jeszcze zupełnie młody, jak Real Madryt go kupił. Wtedy był uznawany za wielki talent, zmarnował się po jednym sezonie. I tak jak chyba kiedyś opowiadałem, został sprzedany do Sociedad. Nie, wtedy powiedziałem, że do Valencii. Sorry, pomyliłem się. Do Sociedad. Illarramendi też chyba nie będzie taki trochę niewypał transferowy. Otworzymy tak, żeby było te dwie paczki jeszcze. Akurat będzie. Wtedy równo. Pomiń. Kel. Coś już trochę bardziej znany piłkarz przynajmniej. Ale dalej nie mogę mówić o farcie, bo tani. Taniocha i cienias. Znaczy cienki nie jest, bo gra w tej Borussii Dortmund, ale... Ale dobry też nie. O mój Boże, Boże, Boże.
Następny pack opening, jak się uda, to pogram z Rumunią. Potrzebuję skołować trzy tysiące. Jeszcze jedna paczka. Palacio. Uuu, tu już lepiej, tu już trochę lepiej. Rodrigo Palacio. Znaczy, no to też nie jest za dużo, ale... Ale te dwa tysiące, tysiąc. Hmm. Nijak. Ta piłka tak w ogóle ile kosztuje? Nie ma. Taka słaba, że nawet... Albo tak szybko schodzi, albo taka słaba. Jego na pewno na Quick Sell. Borja Oubinę też na Quick Sell. Ale Rodrigo Palacio to jest niezły. I jego, szczerze mówiąc, zostawimy sobie. Tak to jest, jak się nie ma kasy od sponsorów. Jak się nie ma sponsorów żadnych, nie? Eee, wszystkie karty klubu. Ale potem będę miał kontraktów, fajnie. To ile mi zostaje paczek trzynaście. Dobra, otworzę jeszcze te trzy. Ale będę miał te na piętnaście tysięcy będzie akurat, myślę. Dojdziemy do piętnastu tysięcy i okej. Motta. Dobry gracz, ale Gentner, Montoya. Montoya szybki i nawet niezły dribbling i podania. Coś nie coś jest. Warty. Hmm. Nie, nie zejdzie. Quick sell. Gentner. Statystyki ma nie ze wszystkie w sumie na jakimś poziomie. Motta. On też. On ma wysoki overall, ale on jest wolny, dlatego w Ultimate Team nie nadaje się zbytnio. Okej, ma siłę. Ale nie. Pięć stówek. Nie przejdzie, nie przejdzie. Dobra. Paczkę bierzemy. Cahill, przynieś nam coś ciekawego. Nawet nie będę pomijał. No. Pablo Hernandez. Złoty zawodnik. Aż czterech zawodników. Jack Rodwell w tym. Sporting. Modyna. Orizancyw. Czy skąd go pamiętamy? Skąd go pamiętamy? No piszcie, piszcie. Didier Jakonan. On... No ciekawe, sprawdzimy, ile jest warty, bo O P jest strasznie, strasznie O P. Ale nie, nie no, quick sell.
Pablo Hernandez też quick sell. Jack Rodwell też quick sell. Resztę do klubu. I teraz otworzymy se paczuchę za piętnaście tysięcy. Nie tą chyba. Tą. Mhm. dwadzieścia cztery karty, karty. Co najmniej dwadzieścia złotych, w tym siedem rzadkich. No, sprawdźmy. No, teraz liczę na coś wielkiego. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. No. Już? Już. Szars, Javi Fuego, Snodgrass, Kalu, Marcelo Grosze, Prato. Naprawdę. Naprawdę. Dwie świecące karty to złote leczenia. Jedna to trening. Dwa to trening. I trzy kontrakty. <laughs> Nigdy. Nigdy więcej nie kupujcie paczek dużych takich. Jest Donbass Arena na rynku? Ja nie mogę, ale gówno. Nie, Donbass Arena za cenę Quicksella. Się nie zajdzie. Bolton też. Mm. Prato ma dobre główki. Marcelo Groszy. Salomon Kalou. Snodgrass. Javi Fuego. Steven Charles. Wszyscy na Quicksell. Poszli w pis. Dzięki pack opening. Tak cienkiego dawno nie miałem. A, se walniemy srebrną. Nie ma nikogo dobrego, ale zawsze tam jednak. Jeszcze brązowy. Ech. Jak nie idzie, to po całości, nie? Nie mogę. Nie mogę z tej paczki. Z tych paczek, tego otwierania. Może zmienną będzie coś ciekawszego. Kurde. Z ciekawości jeszcze zobaczę, ile mam teraz u mnie w klubie a, kontraktów. Wezmę sobie składy, zobaczę. Na przykład, a tak, no właśnie te zmiany Czech, Koscielny, Nasri i Jovetic.
sto dwadzieścia pięć, tyle dobrze, chociaż tyle. Treningów dwadzieścia dziewięć. Nice. Kondycha, wreszcie nie będę musiał narzekać na kondycję. Le-, leczeń zawsze miałem dużo, ale teraz to już w cholerę. Ustawienia dwanaście, ło, do wyboru do koloru. Aż trzy P S P N. Nie, to nie, nie będzie mi potrzebne. Styl gry. Dwa razy kończący, trzy razy egzekutor, trzy razy strzelec, pięć razy jastrząb, aż pięć razy jastrząb, to jest w porządku. Porównaj ceny, zobaczymy. To jest drogie? No, to jest jeden z droższych. Jastrząb. Ale tak swoją drogą. Kurde. Ale mierny ten pack opening. Dobra. Żegnam się z wami, na razie, cześć, pa.